Witam na moim kanale. Zaraz Was podniosę do góry. Dzisiaj idziemy z torbą na puszki. Już Wam mówię, idziemy w tą stronę. Tu są ogródki działkowe. Idziemy na puszki i złom i się przejść. Przy okazji coś nagrać. O, kotek idzie. Zapomniałem o chwytu, więc będziecie to widzieć w ten sposób. Ale tak jak patrzałem, to najwięcej osób ogląda mnie na telefonach. Więc chyba nic złego, że nagrywam w ten sposób. Głodny się robię. Jak człowiek głodny, to człowiek zły. Ale idziemy się przejść dzisiaj tak. I zawsze teraz jak będę miał dni wolne, czy ten, to przejdziemy się. A jak przerwie, no to na dwa odcinki to zrobię. Tak po dziesięć dwadzieścia minut. Wydaje mi się, że dziesięć minut to taka dobra godzina. Dłużej to znowu nie będziecie chcieli oglądać. Złom się zbiera, niedługo będzie wywiezione przyczepką. To wam później w jakimś odcinku pokażę. Idziemy prosto. Koło torów pójdziemy, bo to najlepsze miejsce według mnie. I tam jedną rzecz muszę naszykować. Jutro będę jeździł rowerem, to ją zabiorę albo w niedzielę.
Ale co i jak to po kolei wam będę pokazywał. O, ktoś a to rosołek wyrzucił tu wszystko i ech, tak ludzie robią. U Tereski wszystko dobrze. Zresztą będzie short. Może już jest. A my idziemy dalej. Ech, zmęczony już jestem. Miałem co robić, żeby nie było. Masakra. Minus dwa, minus trzy. Tak było dzisiaj rano. No i bez opadów żadnych to fajnie. Idziemy w prawo. I też w prawo pójdziemy zobaczyć, czy jest coś ciekawego. Czy przybyły śmieci, czy nie przybyły. A może w kółko pójść? Dawno nie szłem. No ale dobra, zaczynamy już tu. Zobaczcie. Tu jakieś meble powyrzucane.
I tak się zaczyna. Pa, pa. Kurczę, gdzieś tam w nosie się zatrzyma dziadostwo. Mam chyba chusteczkę. Na razie nic nie widzę tutaj, żeby leżało. A tak, tu często coś leży, bo tu jeżdżą tiry i wypada im wszystko. Plus ludzie wożą śmieci tutaj. No, beczka. Fotel tam dalej leży. Fotel będę zabierał któryś dzień. Ja też tam mam do rozebrania fotel. No i tu muszę dokładnie przejrzeć, bo jak ktoś wyrzuca coś, to często, często i na przykład jest miedziucha. Widzicie? Tam coś, to chyba plastik. Trzeba by było przyjść z magnesem kiedyś. Tutaj. Tu widać często jakieś kawałki metalu leżą. No chyba na dwa odcinki to podzielę.
O, zobaczcie. Widzicie? No to złom. Trochę pianki złomu. Tu coś kolejnego. Tu to deska chyba leży od mebla. No, dojdę do tego jednej rzeczy, co wam pokażę i wracam w drugą stronę chyba. Chyba że przejdę gdzieś. Zobaczymy. Tu zobaczymy wysypisko. No, auto stoi, to nie będę tam szedł. To idziemy w drugą stronę. Zacznę nagrywać, jak coś znajdę.